Dzień dobry, dzisiaj jest ten bardzo ważny i ekscytujący dzień, bo dzisiaj jedziemy na koncert Miley! <laughs> Za chwilę wychodzimy na pociąg. Mamy jeszcze dużo czasu, bo chyba godzinę, ale musimy iść jeszcze do Rossmanna, kupić sobie żel do włosów albo cokolwiek, co będzie trzymać brokat gdzieś na twarzy i włosach, bo, bo chcemy sobie to zrobić, chcemy być po prostu całe w brokacie. E, I potem jedziemy. Jesteśmy trochę zestresowane.
Trochę.
Bo boimy się, że czegoś nie zabierzemy, że coś zrobimy źle, no nie wiem, wsiądziemy do złego pociągu. <laughs>
Dopóki tego nie powiedziałaś, to nie miałam tego na myśli.
A ja miałam. I że rezerwacja hotelu też pójdzie nie tak, bo były tam małe problemy po drodze, no ale zobaczymy. Więc lecimy. Dobra, jesteśmy na dworcu, jest takie zamieszanie. <laughs> Nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić, bo ten pociąg, y, ktoś nam powiedział, że on jedzie do Warszawy, ale mamy iść do tego. Teraz jak się zapytaliśmy, to pan mówi, że mamy tu nie wsiadać i chyba miałyśmy dwóje z geografii, bo ten jedzie do Warszawy.
Tak było.
<laughs> Więc czekamy. Tu w ogóle są tylko trzy wagony. My ogólnie nie mamy miejsca, bo nie było już jak kupowaliśmy. <laughs> Także czekamy, no zobaczymy. Może dojedziemy na miejsce.
One eternity later.
To jest cztery minuty drogi stąd.
Po wielu trudach podróży udało nam się i dojechałyśmy do Warszawy. Tam jest Pałac Kultury. Teraz szukamy Żabki, bo chcemy kupić wino. A mamy tak mało czasu, zostały nam trzy godziny. W sensie, no na Miley to mamy jeszcze dużo godzin, ale chcemy jeszcze iść na Janko Muzykanta. <laughs> I on jest o siedemnastej, a jest już czternasta, a mamy tak dużo rzeczy do zrobienia. Musimy się umyć, pomalować, zrobić włosy, dojechać tam i wypić wino.
I wypić wino.
<laughs> Więc no, zobaczymy, czy się uda. I udało się, jesteśmy w hotelu, jesteśmy w naszym pokoju. Uberem to my jechałyśmy chyba godzinę przez Warszawę, są takie korki, są pozamykane ulice, bo jest Dzień Dziecka i trwają jakieś festyny, biegi i tak dalej, więc trafiłyśmy chyba najgorzej jak się da. Poza tym no jest mnóstwo ludzi w Warszawie, bo, no bo przyjechali na Orange Warsaw Festival, <laughs> albo po prostu na weekend. W każdym razie teraz mały, szybki room hotelowy, Ho, um, jak to się mówi? Room tour! <laughs> Tu wchodzimy i mamy drzwi. Tutaj mamy lustro. To jestem ja, ubrana jak na jesień, a jest tak gorąco. Tu mamy szafę, do której jeszcze nie zerkałam. O, o jest żelazko!
A jest suszarka?
E, nie wiem.
To ja lubię to
Tu mamy plazmę. Normalnie większa niż ja z Kapim mamy. <laughs> Chyba podmienię.
A, tutaj na...
O, nawet mamy czajniczek, fajnie. Tutaj mamy widok na jakiś inny hotel. E, tutaj mamy łóżka i łazienka.
Jest suszarka.
Jest suszarka, subcio i łazienka. Bardzo fajny hotel, bardzo fajny. E, I tak, szykujemy się, bo mało czasu nam zostało. Chciałyśmy iść na siedemnastą, ale chyba się nie wyrobimy.
Jesteśmy w pokoju już od dwudziestu minut, nie zrobiłyśmy nic, ale Chmurson próbuje otworzyć wino. I idzie nam beznadziejnie.
To mi nie idzie wcale na przykład.
Bo ja jem! O mój Boże, ja zresztą nie będę pić tego wina.
Nie musisz.
No nie muszę, nie będę. Nie mikrofonem!
A few moments later.
Minęło już tyle czasu, że Chmurson zdążył wypić e, wino całe.
Całe.
<laughs> Ja nie piłam, bo ja nie piję czerwonego.
Całe.
Bo po, po czerwonym mam takie plamy. Takie...
Plamy na czym?
Co?
Plamy na czym? Na honorze?
<laughs> Na buzi i na szyi.
Aha.
No, więc nie piłam. Ona wypiła całe, także super. Zdążyłyśmy się wyszykować. Ja mam tutaj moje super koczki, e, brokat, gwiazdki i wszystko tutaj na głowie. E, loczki, mam taką bluzeczkę, która to jest ta bluzeczka z, <laughs> tak, Elka, z poprzedniego vloga, która był bardzo ciężki, bardzo ciężko było ją kupić.
Elka.
I zwykłe spodnie i moje diamentowe buty. I będziemy miały jeszcze e, takie bransoletki. Nie wiemy, czy nas wpuszczą z nimi, czy to jest dozwolone chyba?
Ale kosztowały trzy złote, więc to nie jest aż tak mocno ważne.
Tak, więc najwyżej je wyrzucimy. Murson też ma brokat na głowie.
Widać mój brokat na głowie?
E, widać, przepiękny jest, cudowny.
Dla nasze automat.
Chciałyśmy sobie strzelić jeszcze na buzi brokat, ale uznałyśmy, że to może być już za dużo. A za dużo czasu spędziłyśmy na makijażu, żeby go poprawiać. Więc szykujemy się do końca. Ja w ogóle mam mokre spodnie, bo mi nie wyschły i przywiozłam je mo- no, no nie jest, nie ma tragedii, bo je suszyłam tutaj suszarką, ale czuję nadal, to dotknij tutaj.
Nie wyschły dalej? Okej. Nie chcę ci tam dotykać.
<laughs> No to tutaj na przykład.
No, takie wiesz.
No bo tu jest bardziej, no to jest akurat w suchszym miejscu. Dobra, idziemy się do... Oj, dupę mam też mokrą i nogawki. Idziemy się szykować do końca i uciekamy, bo zaraz zaczyna się koncert, na który chciałyśmy iść. E, I chyba i tak nie zdążymy.
trzynaście minut temu się zaczął koncert, na który chcieliśmy iść.
<laughs> Tak, okej. No trudno. Jesteśmy oficjalnie gotowe i idziemy na festiwal. Nie zabieram tego aparatu, więc następne klipy będą z telefonu. Tak naprawdę nie wiem, czy dodam je tutaj, czy będzie sens w ogóle, bo jakość na pewno będzie o wiele gorsza, ale jeżeli coś się pojawi, no to spodziewajcie się gorszej jakości, bo zabieram tylko telefon, więc <laughs> idziemy na Miley, chociaż jeszcze kilka dobrych godzin. Jesteśmy już na miejscu, mamy fryteczki belgijskie. Za nami jest już koncert, ale to jeszcze nie Miley. Jeszcze, jeszcze jakieś pięć godzin. Czekamy.
Myślisz, że pięć godzin tylko?
No, cztery, jakoś cztery godziny.
Która jest? No to git. Ostatni koncert, na którym byłyśmy razem, musisz powiedzieć, jaki to był.
Pewnie jakieś dni morza.
Ale jakie? Wiesz, które to były? To były prawdopodobnie ostatnie dni może, na których byłyśmy.
Nie pamiętam.
Gada- gadałyśmy o tym ostatnio.
No Ewa Farna!
A, Jezu, no. <laughs> To był okropny koncert.
No. I to się, i to się wiązało do tego, że ludzie przychodzą z dziećmi na koncerty.
Tak, i w ciąży, i nie pozwalają się bawić, krzyczeć, bo oni muszą zakaz.
I w, tak. I wywalają cię, bo masz szesnaście lat i się nie nadajesz. I... No, tak było. Dobre.
Już nie chcę tych frytek.
No ja też już nie. osiemnaście złotych, ale do śmietnika to wszystko pójdzie.
Tak jak my. Trash.
Trash.
As the days fly by, we'll be more together through time, time.
I never came to the beach, stood by the ocean. I never sat by the shore, out under the sun with my feet in the sand, but you brought me here. And I'm happy that you did, 'cause now I'm as free as birds catching the wind. I'm not here to sell ya or tell you to go to hell. I'm not a brat like that. I like a fuck what all of my pieces are jagged. If you can understand this, we can make some magic. Like that.
I wanna fly, drive, go. I wanna be a part of something I don't know. And if you try to hold me back, I wanna go. Baby, by now you should know. I can't be saved. I can't be saved. I can't be saved. I can't, can't, I can't, can't be saved. Wake up, sweaty running everywhere. Hands in the air, and they don't care. Believing that fun, fun. That somebody here, yeah, all night long. If you're not ready to go, can I get a hell no?
Tomorrow.
I po koncercie, ja już jestem w domu. Nie pożegnałyśmy się z Karoliną wieczorem, bo po prostu nie miałyśmy czasu, długo wracałyśmy, bo chyba ponad godzinę nie mogłyśmy złapać żadnej taksówki, Ubera, autobusy nie dojeżdżały, był taki ruch, że no nie szło po prostu wrócić do hotelu, ale udało nam się i później już po prostu przyszykowałyśmy się do spania, bo rano właśnie wyjeżdżałyśmy z powrotem do, ja do Poznania, Karolina do Szczecina, więc odzywam się właśnie teraz w niedzielę, czyli dosłownie dzień po koncercie. I jestem tak szczęśliwa, że tam byłam. Po prostu naprawdę takie emocje. Z mojej strony ja mogę powiedzieć tyle, że koncert był super, że wszystko było ekstra, e, że jestem mega szczęśliwa, że Miley w ogóle przyjechała, że ją widziałam, że ją słyszałam na żywo e, i po prostu, nie wiem, mega mi się podobało. Ale słyszałam różne opinie i nie, znaczy słyszałam, no przeczytałam na jednym fanpage'u właśnie na Facebooku i niektórzy są niezadowoleni z koncertu, bo uznali, że był za krótki. W sensie ja też uważam, że był za krótki, <laughs> ale jakby wiedziałam, że będzie tyle trwać, bo była podana setlista, czyli piosenki, które miała e, zaśpiewać Miley i to było oczywiste, że to nie będzie trwało dłużej. No to wszystko było jasne. Jeżeli słyszycie klikanie, to Kapi sobie tutaj gra, więc e, tak. No i właśnie niektórzy twierdzili, że koncert był za krótki, ale trzeba pamiętać, że przecież to nie jest trasa koncertowa Miley, tylko to był występ na festiwalu i występy artystów na festiwalach zazwyczaj nie trwają, nie wiem, dwóch godzin czy ileś tam, więc no to było oczywiste, że tyle będzie to trwać. Niektórzy też mówią, że y, publiczność była sztywna i że, nie wiem, nie bawiliśmy się. Jest live z koncertu, Miley streamowała cały koncert na swoim Instagramie, już teraz go nie ma na pewno, zresztą zniknął kilka godzin temu, nie wiem dlaczego, chyba go usunęła. W każdym razie jest na YouTubie, można sobie obejrzeć i widać, że publiczność szalała. Nie można było za wiele skakać, ani jakichś takich rzeczy robić, bo po prostu było nas tak dużo, tam podobno było dwadzieścia tysięcy osób, więc no naprawdę byliśmy jak sardynki w puszce.
Ale każdy się bawił i ja też słyszałam dookoła mnie ludzi, którzy się bawili. I jeszcze ludzie mają pretensje o to, że niby Miley nie miała kontaktu za bardzo z publicznością, co według mnie też jest bzdurą totalną. I też na tym live'ie można zobaczyć, że Miley praktycznie po każdej piosence coś do nas mówiła, dziękowała, yy, no utrzymywała z nami kontakt, jakby nie wiem. Też na tym fanpage'u ktoś pod zdjęciem napisał, że Miley fajnie z nami flirtowała, więc no, no tak było. Mi się mega podobało. Wydaje mi się, że ludzie y, zazwyczaj narzekają, bo no niestety Polacy <laughs> mają to w sobie, że dużo narzekamy, y, ale ja byłam tak zafascynowana tym koncertem, byłam tak szczęśliwa tamtego dnia wczoraj, że y, nic mnie nie wyprowadziło z równowagi. Jedyne, co mi się nie podobało i to jest taki mały minus, to wykonanie Miley Malibu, bo zaśpiewała remix, a ja bardzo czekałam na oryginalną piosenkę, bardzo czekałam na jeden fragment, no i niestety go nie usłyszałam, ale trudno, reszta była ekstra, mi się mega podobało. Jeżeli was nie było, to strasznie mi przykro, jeżeli chcieliście tam być i was nie było, to strasznie mi przykro, na pewno będzie jeszcze okazja, jestem pewna, że Miley po tym, co zobaczyła, wróci do Polski, więc tak, no, mi się mega podobało. Hmm. Z racji takiej, że w sumie przez ostatnie dwa vlogi nie było Kapiego e, na filmikach, to teraz jest tutaj z nami, więc pożegnam się z nim, chociaż gra i pewnie nawet się nie spojrzy.
Yy, spojrzałem się właśnie.
Super. Także dziękuję wam za oglądanie. Wiem, że ten vlog na pewno nie był w świetnej jakości właśnie przez to, że na koncercie nagrywałam telefonem, ale mam nadzieję, że to nie był wielki problem. Także <laughs> do zobaczenia w następnym vlogu.
Nie był na pewno.
Pa!
Bye!